Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. W tym, no, dla Was już drugi dzień świąt, aby były radosne, prawda, i spokojne i przede wszystkim Boże. Tak, no, moi drodzy, pastor Celikas tutaj się popisał. Religia i Bóg i religia nie chodzą pod rękę, ceranek. Jest to tak jawne zaprzeczenie Słowu Bożemu, że po prostu nie można było przejść wobec tego obojętnie. Moi drodzy, od niemalże 10 minuty fragment. My sobie przerobimy cały ten aceranek, ale tutaj zwrócimy sobie uwagę na to ewidentne kłamstwo, czy ewidentną sprzeczność ze Słowem Bożym, jaką tu wygłosił pastor Celikas. No i pokażemy tutaj totalne niezrozumienie Słowa Bożego, no bo tym jest protestantyzm, jest kompletnym niezrozumieniem Słowa Bożego. No ale dobra, jedziemy.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Moi drodzy, nie wierzcie, nie wierzcie, że religia wam w czymś pomoże. Nie, w niczym wam nie pomoże. Z uczynków religii nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek.
Dobrze, z uczynków religii, z uczynków religii, a z uczynków, które mówi Chrystus, to czyń, a będziesz żył. Jest usprawiedliwienie, czy nie? No Chrystus, odpowiadając na pytanie, co mam robić, aby osiągnąć życie wieczne, mówi, to czyń, a będziesz żył. Idź i ty czyń podobnie, czy z tych uczynków, o których mówi Chrystus, tam jest usprawiedliwienie, tam jest życie, czy to też jest wszystko martwe ku potępieniu i zaprzecza zbawieniu. Czyli Chrystus puszcza dla was kaczki na wodzie, tak? Co innego są uczynki prawa, co innego są uczynki miłosierdzia, uczynki, prawda? Jeżeli uczynki na nic się nie przydadzą, to po co apostołowie piszą, żeby spełniać dobre uczynki, że Bóg nas stworzył do dobrych uczynków? A ono stworzył nas do dobrych uczynków. No to stworzył nas do dobrych uczynków prawa, do potępienia nas stworzył, a przecież uczynki nic nam nie dają. Widzicie tutaj, jak się sami rozjeżdżacie w tym, co głosicie w jednym aceranku, a w tym, co głosicie po innych acerankach i innych nagraniach. Uczynki nie są potrzebne, no ale Bóg nas stworzył do dobrych uczynków, a więc tak nie są potrzebne, że nas stworzył do dobrych uczynków. Stworzył nas do dobrych uczynków, ale nie są potrzebne. O! No właśnie, to jest protestantyzm, nie?
Kompletnie nie rozumiejąc, czym są uczynki prawa, mimo to, że mówiliśmy o tym już tutaj dziesiątki razy. Nie dotykać, nie spożywać, nie pić, to są uczynki prawa i święty Paweł o tym mówi. Święty Paweł nie mówi o tym, żeby nie pomagajcie biednym, nie dawajcie im jeść, nie dawajcie im pić, bo to wam się na nic nie przyda. Mówi o uczynkach prawa, nie dotykać, nie spożywać, nie pić i tak dalej, tak? Tu nie ma zbawienia. No ale dalej będziecie powtarzać, bo tak wam wygodnie ku potępieniu, ku zgubie i zaślepieniu własnej i innych.
Usprawiedliwiony żaden człowiek. Krótko, zwięźle i treściwie.
No właśnie, krótko, zwięźle i treściwie Chrystus odpowiada na pytanie, co mam robić, by osiągnąć życie wieczne. Jakie są przykazania? Miłuj Boga i bliźniego. Dobrześ odpowiedział, to czy nie będziesz żył. Nie. To nie jest odpowiedź, nie? Idzie ty czyń podobnie. A więc życie wieczne, zbawienie jest nierozerwalnie związane z postępowaniem, z czynieniem. Chrystus na to wskazuje, no ale protestanci wolą sobie bimbać.
Usprawiedliwiony żaden człowiek. Krótko, zwięźle i treściwie. I właściwie bezdyskusyjnie. Ten, który daje Ducha Świętego, nie
Właśnie, to jest to, że protestanci nie wierzą absolutnie właśnie Słowu Bożemu, tak? Mieszają, prawda, jedno z drugim, jedną rzeczywistość z drugą. Słów Chrystusa nie biorą na poważnie, tylko sobie biorą o uczynkach prawa, tak? No właśnie. Tylko że pokazują tutaj tym, że nic nie rozumieją. Za chwilę mi się tutaj on mi się zawiesił telefon, zaraz tutaj go, żeby dalej sobie odsłuchać. Naszego pastorka kochanego Cyrikasa. No bo to po prostu to, co głosi pastor Cyrikas, zresztą cały protestantyzm, to jest po prostu śmiechu warte. To śmiechu warte, płaczu warte.
Ocencie sami.
Googlowania, tak mi się wydaje przynajmniej. Moi drodzy, nie wierzcie, nie wierzcie, że religia wam w czymś pomoże.
To jeszcze raz.
Nie, w niczym wam nie pomoże. Z uczynków religii nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Krótko, zwięźle i treściwie. I właściwie bezdyskusyjnie. Ten, który daje Ducha Świętego, nie czyni to na podstawie uczynków religijnych, ale na podstawie słuchania z wiarą. Drogi katoliku, ja też byłem katolikiem, więc wiem, o co pytam. Przyjmowałeś kiedyś bierzmowanie? Ja też, nawet pamiętam swoje imię, które sobie nadałem wtedy. I co się stało po bierzmowaniu? No powiesz to samo co ja, nic. Kompletnie nic. A czemu? Przecież według tej religijnej praktyki powinno przyjść do ciebie życie. No, jakie tam życie? To co, jesteś katolikiem czy nie? Katolik powinien wierzyć katechizmowi, a katechizm mówi, że ma przyjść życie. To czemu nie przyszło? No i co teraz powiemy? A może biskup był niewierzący? Nie.
A co teraz powiemy? Że po prostu pastor Syrikas kompletnie nie ma pojęcia, o czym co mówi. Życie przyszło. Tylko w przeciwieństwie do tego, co chce tutaj wciskać pastor Syrikas i cały protestantyzm, katolicyzm nie jest magią, jak protestantyzm, że protestantyzm se tam klepnie ubłogosławiającą go formułkę i już nic nie robiąc, już se żyje świętym życiem, już jest usprawiedliwiony, ubłogosławiony, zbawiony, uwszystkowiony na wieki wieków. Amen. Nie, to jest protestancka wiara mikrofalowa. Znaczy to jest parodia wiary, tak? Jeżeli czy Duch Święty, no to poczekajmy, jeszcze tutaj jest napisane właśnie, że Duch... Zaraz, gdzie tutaj jest?
Może biskup był niewierzący? Nie, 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 to nie ma znaczenia, bo według tego samego katechizmu, czy biskup wierzący, czy niewierzący, czy ksiądz wierzący, czy niewierzący, sakramenty działają. No to co było? Może ja byłem niewierzący. Ale to nie ma znaczenia, ponieważ według katechizmu katolickiego sakrament działa bez względu na to, czy ty jesteś wierzący, czy nie. To gdzie leży problem? Problem leży w tym, że to jest nieprawda.
Dobrze, 8 rozdział Dziejów Apostolskich, którzy przyszli i modlili, kiedy apostołowie w Jerozolimie dowiedzieli się, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do niej Piotra i Jana, którzy przybyli i modlili się za nich, aby mogli otrzymać Ducha Świętego, bo na żadnego z nich jeszcze nie zstąpił. Byli jedynie ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Wtedy więc wkładali apostołowie na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. A więc Ducha Świętego otrzymują tutaj w wyniku religijnej praktyki. Pastorze Syrikasie, odpowiesz czy nie? Wszyscy protestanci boją się tego fragmentu jak Ognia, jak diabeł święconej wody. Tak samo jak 19 rozdziału, gdzie święty Paweł nakłada ręce i dostają ognia, Ducha Świętego. Protestanci bujają w obłokach, duchowe chrzty, w ogniu, w duchu, jakieś takie pierdy pociskają, a tego się boją, bo wolą się bujać w jakichś chrztach duchowych, w chrztach ogniach i tak dalej. Chrzest jest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jedyny chrzest, jaki jest pokazany w Piśmie Świętym na odpuszczenie grzechów i na przyjęcie w darze Ducha Świętego, czyli akt religijny, a nie jakieś słuchanie duchowe, pierdy, jakieś tam formułki. Nie, nie, nie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest chrzest ku życiu wiecznemu i nałożenie rąk wstępuje Duch Święty przez nałożenie rąk. Co innego jest działanie Ducha Świętego w sercach niewierzących, przyjście Ducha Świętego, dotknięcie serca, by przyjęli Ewangelię, tak? Ale kiedy ich już dotknął, to przyjmują chrzest i następnie sakrament, czyli Duch Święty wprowadza ich w życie sakramentalne, tak? Czyli przez uczynki zewnętrzne, tak? No bo nałożenie rąk to są uczynki. Następnie, o dlaczego to nie działa, bo biskup nie wierzy, bo to nie wierzy, bo tamto. Bo to nie jest magia. To nie jest magia. Protestantyzm jest magiczny, bo se klepną formułkę i już wszystko mają, nic nie robiąc. Święty Paweł w liście do Galatów w 5 rozdziale pisze coś takiego. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujmy, tak? A więc Duch Święty przychodzi, daje nam życie, ale pyta, dlaczego nic się nie dzieje? Czy dlatego, że nie ma Ducha Świętego, czy dlatego, że to nie działa? O, no właśnie, bo to ma działać na zasadzie magii, nie? Bo pastorek se tam coś klepnie, Jezu ratuj i już pastorek się staje, tak? Natomiast nie, Słowo Boże, Chrystus i apostołowie nie uczą magii, prawda, tylko uczą współdziałania człowieka z Bogiem. Chrystus mówi, beze mnie nic uczynić nie możecie. Apostołowie mówią, że trzeba z pomocą Ducha Świętego krzyżować popędy ciała, Rzymian 8:13. Tu święty Paweł mówi, że trzeba, prawda, stosować się do Ducha Świętego, tak? Święty Paweł później napisze, żeby nie gasić Ducha, żeby podążać za Duchem, tak? Nie zasmucać Ducha Świętego, a więc mamy współżyć z Duchem Świętym, współdziałać z Duchem Świętym, synergizm. Jeżeli nie działa sakrament, to nie dlatego, że nie mam Ducha Świętego, tylko dlatego, że człowiek z nim nie podejmuje współpracy.
Tak? Lenistwo protestanckie, walenie bonów, nic nie robienie sprowadza protestantyzm do magii, czystej magii. Ubłogosławił się i on już jest, nic nie musi robić, nie musi nic spełniać, żadnych uczynków, ale tak nie musi, że jak się już ubłogosławi, to spełnia uczynki na znak, że się dobrze ubłogosławił. Czyli tak nie robi, że robi i tak robi, że jednak nie robi. Tak? Natomiast katolicyzm współdziała, tak? Chrystus i człowiek, człowiek i Duch Święty współdziała. Tak, protestantyzm przesiąknięty leniwym lenistwem, opasłą otyłością fotelową, rozwala się i o, Duch Święty jak przychodzi, wszystko za mnie robi, jak tutaj nasz Rafałek głosił, ja już jestem, prawda? Nie. Duch Święty przychodzi i to jest początek. Zależy od człowieka, czy człowiek podejmie właśnie stosowanie się do Ducha Świętego. Tu jest problem, a nie jakieś wymysły, czy ksiądz wierzył, czy biskup wierzył, czy nie. Problem jest tu, czy my stosujemy się do Ducha Świętego. Jest napisane w Dziejach Apostolskich, że ci, co przyjęli chrzest przez nałożenie rąk, otrzymywali Ducha Świętego, a więc Duch Święty zstępuje na nich przez konkretny religijny uczynek sakramentu bierzmowania. I dalej, jeżeli by się czytało Pismo Święte, to tak jak sobie mówimy, trzeba się stosować do Ducha Świętego, czyli współdziałać z Nim. A to jest wyzwanie na całe życie. Protestantyzm przekreśla jakiekolwiek współdziałanie, no bo se już mówił, że jak już se tam klepną formułkę, to już są i nic nie muszą robić. Tylko że nigdzie w Piśmie Świętym tego nie ma, że nic nie muszą robić. No to zaraz się będą zasłaniać, że jak już się zbawili, to na znak przyjętego zbawienia spełniają uczynki. Czyli po co na znak przyjętego zbawienia spełniacie uczynki, skoro nic nie musicie robić? A jak nie będziecie spełniać tych uczynków, to co? O, źle się ubłogosławiłeś, brać, bo nie wydajesz owoców. Czyli to jest po prostu parodia z parodii. Protestantyzm jest... Dobrze, protestantyzm jest po prostu protestanckim protestantyzmem, czyli no właśnie, protestanckim protestantyzmem. Pastor Tserikas pokazuje nam to w sposób bezbłędny, niemalże można powiedzieć w sposób dogmatyczny, ex cathedra, nieomylny. Pastor Tserikas pokazuje, potwierdza, że protestantyzm jest beznadziejnie beznadziejnym dnem, zaprzeczeniem zaprzeczenia, zaprzeczeniem Chrystusa, Słowa Bożego, apostołów, wszystkiego, co Chrystus przyniósł, dał i zostawił i co jest przez 2000 lat. Protestantyzm wszystko rozwala, zaprzecza, zniekształca, wypacza. I pastor Tserikas, jeśli w czymś jest nieomylny, to jest właśnie nieomylny w tym, że pokazuje zafałszowanie protestantyzmu. Zresztą nie tylko on jest tu nieomylny w tym. Każdy pastor pokazuje fałszerstwo protestantyzmu. Więc moi drodzy, Nie wierzcie pastorowi Cyrykasowi i całemu protestantyzmowi, tylko Słowu Bożemu, które pokazuje nam, że Duch Święty zstępuje przez nałożenie rąk, a następnie z tym Duchem Świętym trzeba współpracować, a nie jakieś głupoty o, że jak przyszedł, jak jest życie, to gdzie to życie jest? No przecież to działa. Ale nie na zasadzie magicznej różdżki. Jeszcze raz, katolicyzm, nauka Chrystusa, Ewangelia Chrystusowa, apostolska nie działają na zasadzie magicznej różdżki. Zresztą apostołowie piszą o trudach, o wysiłku, jaki ponosili, tak? O walce. Protestantyzm się ze wszystkiego zwolnił, tak? Czyniąc z protestantyzmu religię, o ile to w ogóle można nazwać religią, cielesną, do szpiku kości ludzką, cielesną, pozbawioną nawet cienia Ducha Świętego. Pozdrawiam.